Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj obiecany film na temat leczenia kręgosłupa przy użyciu drążka. Pokażę Wam trzy sposoby na ćwiczenie, tak by rozciągać nasz kręgosłup, zmniejszać ból i z czasem też powodować, że będziemy odczuwać mniejsze dolegliwości bólowe, jeśli chodzi właśnie o dyskopatię czy o rwę kulszową. Nie będą to skomplikowane ćwiczenia, jednak trzeba będzie zwrócić uwagę na kilka kwestii, szczególnie jeżeli macie fazę ostrą tego bólu. Pokażę Wam ćwiczenia dla bardzo początkujących i dla zaawansowanych.
Postaram się.
Żeby to był szybki materiał, mam nadzieję, że ktoś z Was coś z niego wyniesie. Zaczynamy. Jeśli chodzi o pierwsze i najważniejsze ćwiczenie z użyciem drążka, to jest po prostu zwis na drążku i pewnie każdy, pewnie każdy z Was, jeżeli już przechodził właśnie przez etapy rwy kulszowej, czy ma problemy z kręgosłupem, gdzieś usłyszał tam na temat właśnie zwisów na drążku, że to będzie pomagać.
Jeśli
To jest znana technika już od bardzo wielu lat, żeby właśnie w tym momencie, jak mamy rozciągnięty kręgosłup, to te przestrzenie międzykręgowe są tam bardziej dotlenione i wpływa to powiedzmy na regenerację kręgosłupa. Z tym, że nie na wszystkich to działa, nie w każdej fazie można to robić, bo ja też miałem takie okresy, że jak mnie bardzo bolały plecy, to to, to, to zwisanie na drążku niekoniecznie mi to polepszało, musiałem sobie trochę zmienić to, to Wam po tym powiem za chwilę, ale najprostszym ćwiczeniem jest właśnie zwisanie na drążku. No i polega to na tym, że staramy się zwisać na drążku na czas, staramy się zrelaksować tak, żebyśmy właśnie poczuli, że miednica nam idzie do dołu, że ten odcinek kręgosłupa nam się rozciąga, właściwie nam cały kręgosłup się rozciąga w ten sposób. Z tym, że właśnie jeżeli macie ostrą fazę bólu, to może się okazać tak, że ten, y, takie zwisanie będzie Wam podrażniać ten kręgosłup. I ja celowo sobie zamontowałem ten drążek tak wysoko, żeby właśnie nie dotykać stopami ziemi i mieć maksymalne rozciągnięcie tego kręgosłupa podczas ćwiczeń. Jeżeli ktoś jest początkujący i na przykład nie jest w stanie długo wytrzymać na drążku, to można sobie spróbować coś podłożyć albo na przykład dać ten drążek na taką wysokość, żebyśmy złapali go palcami. I w tym momencie pomagam sobie troszkę nogami. Jak widzicie, jestem rozciągnięty dalej i trzymam sobie tak, żeby ten kręgosłup mi się rozciągał. Staram się też trochę zluzować miednicę, tak żeby tu faktycznie było takie uczucie rozciągania. Każdy z Was powinien to odczuć właśnie w kręgosłupie lędźwiowym, jeżeli weźmiemy głęboki oddech i wdech, że tutaj nam się rozciąga kręgosłup.
I to jest w sumie podstawowe ćwiczenie, najprostsze, o te trakcje wszystkie kręgosłupa, tylko że właśnie ono nie jest dla wszystkich, czy tam powiedzmy w danym etapie naszej choroby, czy w, jeżeli mamy daną przypadłość, bo w fazie ostrej może powodować dodatkowy ból. Więc mam tutaj coś zarówno dla początkujących, jak i dla tych, którzy mają duży dyskomfort podczas na przykład ataku rwy kulszowej, czy mają duże problemy z plecami, nie wiedzą, w jaki sposób sobie to wyciszyć. Generalnie moim zdaniem te ćwiczenia trakcyjne powinniśmy robić raczej w lżejszej fazie, fazie bólu, a najprościej, przynajmniej u mnie to tak działa, żeby sobie wyciszyć tą fazę, kiedy mnie to najbardziej boli, no jest wizyta u fizjoterapeuty albo u osteopaty, albo kilka dni odpoczynku, albo ewentualnie użycie elektrostymulatora, jakieś ciepłe okłady, takie rzeczy na mnie działają. I dopiero wtedy, jak mam trochę mniejsze te dolegliwości, to biorę się za te ćwiczenia trakcyjne. Ale pokażę Wam teraz właśnie, jak to robić, jeżeli jesteście początkującym i tanim kosztem, bo taki drążek można bardzo łatwo zamontować, można go demontować i można na nim robić ćwiczenia dla początkujących. Jeżeli ktoś chce sobie zacząć ćwiczenia właśnie z drążkiem w domu, takie na kręgosłup, to nie trzeba od razu montować takiego drążka, bo możecie sobie użyć drążka rozporowego. I to jest właśnie argument też taki, że ktoś powie, na przykład żona powie: Marian, nie będziesz mi wieszał żadnych drążków w domu. Taki drążek jak ten rozporowy możecie sobie dać właśnie między tutaj między ościeżnicą. On jest, zakręca się go i odkręca, kosztuje niecałe sześćdziesiąt chyba dwa złote i możecie go w każdej chwili zdemontować. Cały film na, te, na temat tego drążka znajdziecie u mnie na kanale. Nie będziemy próbować wisieć na nim bez podparcia, tylko Wam zaraz pokażę te ćwiczenia. Druga sprawa, testowałem go na stu trzydziestu kilogramach. Trzecia sprawa, ma też jeszcze takie zabezpieczenia dodatkowe do ściany czy do ościeżnicy, jakby ktoś chciał. Więc moim zdaniem, jeżeli szukacie właśnie drążka, żeby sobie ćwiczyć w domu, to trzeba pomyśleć o drążku rozporowym, ewentualnie zamontować sobie taki składany też do salonu. Nie jest to moim zdaniem rzecz, która będzie jakoś Wam wpływać na wygląd, a nawet zdrowe osoby powinny sobie od czasu do czasu robić takie ćwiczenia trakcyjne. Więc to jest bardzo fajne urządzenie do ćwiczeń domowych kręgosłupa w takim codziennym funkcjonowaniu. Ale teraz właśnie Wam pokażę, o co chodzi z tymi ćwiczeniami przy fazie bólu i dla początkujących, takich, którzy nie będą w stanie na przykład się utrzymać dziesięć sekund na drążku. Osoby początkujące będą miały na pewno problem z utrzymaniem się na drążku, a dwa, jeśli macie jakieś lekkie dolegliwości bólowe, to też mogą się podczas takiego pełnego rozciągnięcia pogłębiać. Więc moim zdaniem dobrym rozwiązaniem jest zamontować sobie drążek na takiej wysokości, żebyśmy spokojnie mogli sobie go złapać na prostych nogach. Najprostszym ćwiczeniem jako pierwsze, które warto zrobić dla początkujących, to jest chwytamy się rękami drążka i staramy się usiąść na takim jakby krzesełku. Siadamy sobie w ten sposób, podpieramy się na nogach Trzymamy się rękami i dzięki temu nie obciąża to nam tak rąk. Wytrzymamy na pewno kilkadziesiąt sekund w takim ćwiczeniu. I to jest pierwsze takie podstawowe, łatwe ćwiczenie. Jeżeli macie właśnie problemy z kręgosłupem, bolą Was plecy i chcecie w jakiś sposób rozciągnąć sobie te plecy. Nie będzie to tak rozciągać jak y, wiszenie w pełnym tym, ale na pewno odczujecie tutaj znaczącą ulgę. I druga sprawa, co powinniśmy robić, jeżeli odczuwamy mimo wszystko ból i czujemy, że coś tam jest nie tak. Warto się nie zrażać od razu i odpuszczać, że to ćwiczenie nie jest dla mnie, tylko spróbujcie głęboki wdech i wydech i robimy ruchy do przodu i do tyłu miednicą z wdechem i wydechem. I raz, że ten kręgosłup będzie pracował tutaj i też się rozciągał, a dwa, na pewno każdy z Was znajdzie jakiś taki odcinek, w którym mniej Was bolą te plecy i czujecie, że faktycznie to się dużo lepiej rozciąga. Ja na przykład mam tak, że jeżeli sobie trochę bardziej podwinę, to na przykład gdzieś w tym miejscu czuję dużo lepsze rozciąganie. Więc warto sobie, jeżeli sam zwis, czy takie siedzenie w takim krzesełku, jeżeli sama taka pozycja jest dla Was y, męcząca czy bolesna, to popróbujcie sobie robić na przykład na czas kilka takich ruchów do przodu i do tyłu. Właśnie z oddychaniem, ruchy miednicy, tak żebyśmy mieli pełen zwis. I róbcie sobie takie ćwiczenia, na przykład trzy serie po dwadzieścia trzydzieści sekund i staram się to robić kilka razy dziennie. Szczególnie jak macie pracę siedzącą. Wtedy zobaczycie, że z czasem możecie faktycznie odczuwać ulgę. Ja sam widzę, że ten kręgosłup nie jest taki pospinany, nie jest taki sztywny, jeżeli staram się to na przykład zrobić co dwie, co trzy godziny. Może tutaj jeszcze będzie lepiej widać, jak wygląda ten ruch z boku. Jestem sobie w krzesełku i pracuję sobie właśnie przód, tył. Powoli, tu nie chodzi, żeby to robić na szybko, robię sobie to powoli. Staram się też możliwie, jak jestem u góry, napiąć trochę mięśnie brzucha w tym momencie i sobie to opuszczam i sobie robię takie właśnie ćwiczenia miednicą. I moim zdaniem próbujcie sobie takie coś robić, ile razy dacie dziennie radę, na przykład sześć siedem razy dziennie po kilka powtórzeń i poczekajcie na efekty, bo to nie będzie tak, tak, że od razu następnego dnia poczuć się, poczujecie się jak nowi, ale powinniśmy czuć faktycznie, jeżeli siądziemy sobie w takim krzesełku, to ja już czuję tam w kości ogonowej, w, w okolicach miednicy, że zrobiło się tam trochę luzu i to rozciągam. Więc to jest bardzo fajne ćwiczenie zarówno dla początkujących, jak i dla zaawansowanych i wystarczy taki drążek za sześćdziesiąt dwa złote, który jest praktycznie bezinwazyjny. Ostatni rodzaj Trakcji, o których Wam chciałem dzisiaj powiedzieć, to zwisanie głową w dół. Potrzebuj-, potrzebujemy do tego takich specjalnych butów grawitacyjnych albo specjalnego typu łóżka grawitacyjnego. I wiele osób uważa, że właśnie takie zwisanie głową w dół jest najlepsze, jeśli chodzi o rozciąganie kręgosłupa. Z tym, że tutaj chciałem Wam powiedzieć, że to ćwiczenie jest raczej dla osób zaawansowanych, dla takich, które są, dla zdrowych osób, które chcą rozciągnąć kręgosłup, ewentualnie dla takich, których mają mniejsze objawy, tak jak ja na przykład miałem w pewnych okresach. Bo osoba z takim ostrym stanem rwy kulszowej, czy y, bólu kości tutaj krzyżowej, czy dyskopatii, no nie zrobi czegoś takiego. Zaraz Wam pokażę. Jak widzicie, trzeba się zwiesić do góry nogami i wisimy sobie i rozciągamy nasz kręgosłup. Dobrze do tego typu ćwiczenia mieć drugą osobę do pomocy. No i sprawa też jest taka, że czujemy dosyć duże ciśnienie na głowę i trzeba się umieć potem z tego wygramolić, więc jak widzicie, raczej osoby z ostrym bólem pleców mogą mieć problem z czymś takim. Jeżeli ktoś ma problemy z ciśnieniem, jeżeli ktoś ma problemy właśnie z krążeniem, to moim zdaniem nie jest to też dla niego, bo po wiszeniu takim minuta, dwie, jest problem, bo czujemy właśnie, można stracić przytomność, może, można dostać jakichś zawrotów głowy, więc to Wam pokazuję jako ciekawostka, bo raczej myślę, że osoby chore z tego nie skorzystają. Bardziej możecie szukać tego typu łóżek grawitacyjnych, takich, którym możemy sobie sterować tym łóżkiem. Jest taka specjalna tam jakby dźwignia i można z tego, z tej trakcji się wydostać. Ale ja przetesto-, przetestowałem wszystkie te trzy rodzaje i moim zdaniem i tak najlepszym rozwiązaniem jest właśnie ta trakcja taka delikatna przy takim drążku i to moim zdaniem przynosi najlepsze efekty, jeśli chodzi właśnie o poprawę funkcjonowania kręgosłupa i leczenie, a takie najbardziej ryzykowne jest właśnie to wiszenie głową w dół. Ja też właśnie miałem taki okres, jeżeli szukałem, szukając sposobów na pozbycie się bólu kręgosłupa, że mówię, no trudno, nic mi nie zaszkodzi, spróbuję tych butów. Pokazuję Wam to jako ciekawostkę. Jeszcze ewentualnie, jeżeli nie chcecie takiego drążka, można użyć drążka stacjonarnego, który możemy sobie gdzieś przestawiać. Ja mam taki drążek w pracy w biurze u siebie, więc też wstając, y, na przykład od komputera co godzinę, podchodzę sobie do niego i właśnie robię sobie coś w stylu takich ćwiczeń.
Jest to, jest to bardzo pomocne, jeśli chodzi o całe osiem godzin funkcjonowania w pracy i bólu kręgosłupa. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Kolejne treści na temat właśnie dyskopatii i kręgosłupa będą pojawiać się wkrótce. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie każdemu to pomoże i nie dla każdego są te ćwiczenia, bo często ktoś pisze w komentarzach, że nie działa. Część ludzi jest takich, którzy piszą, że działa na nich od razu. Jeżeli chodzi o dyskopatię, o przepukliny, to często jest tak, że praktycznie można, mogą być dwie osoby, które mają tą samą tak jakby jednostkę chorobową, a zupełnie inne rzeczy na nie działają.